Windsurfing za granicą. Dlaczego warto? Jeśli kochasz przypływ adrenaliny, fascynują Cię wiatr i morze, to koniecznie powinieneś spróbować windsurfingu za granicą. Jedyne, czego potrzebujesz, to deska oraz żagiel, które możesz wypożyczyć na miejscu i odpowiednie warunki wiatrowe, które pozwolą Ci ślizgać się po wodzie. Pływanie na desce z żaglem to sport, który z pewnością wciągnie Cię bez reszty. I w tym miejscu zapewne zapytasz, dlaczego za granicą, a nie w Polsce? Już spieszę z odpowiedzią. Rodzime spoty windsurfingowe mogą poszczycić się dobrze zorganizowanymi bazami oferującymi zadowalającej jakości sprzęt. Niezaprzeczalnym atutem jest to, że można wyskoczyć na weekendowe pływanie. Ale, no właśnie, zawsze jest jakieś ale. Na zagranicznych spotach panują praktycznie niezawodne warunki wiatrowe. O ile w Polsce wiatr może wybitnie nie dopisać, potrafi nie wiać przez kilka tygodni z rzędu, w lokalizacjach takich jak Grecja, Egipt, Hiszpania itd. Istnieją miejscówki mogące poszczycić się statystykami sięgającymi nawet 300 wietrznych dni w roku. Pisząc o wietrznych spotach mamy na myśli warunki do pływania ślizgowego, czyli wiatr o sile przynajmniej 4 Beauforta. Trafienie w termin, w którym nie będzie wiatru, wiąże się ze zwyczajnym pechem. W Polsce bardzo często mocny wiatr pojawia się wtedy, gdy przychodzi sztorm, a ten fakt jest jednoznaczny z brzydką, kapryśną, często deszczową, zimną pogodą. Bardzo rzadko zdarza się dzień wietrzny, ciepły i słoneczny. Wyborna pogoda i ciepła woda. Zagraniczne destynacje cechują się tym, że panują tam wysokie temperatury otoczenia, a woda w akwenie jest ciepła. Oznacza to, że możesz pływać w lajkrze, a po zejściu z wody odpocząć, wylegując się w promieniach słonecznych. Akcesoria takie jak kombinezon neoprenowy raczej Ci się tu nie przydadzą, zwłaszcza w miesiącach letnich. Niezapomniane krajobrazy. Wyobraź sobie turkus morza, krystalicznie czystą wodę, urocze zatoczki, szczyty górskie w tle. Idylliczna sceneria, prawda? Większość zagranicznych spotów, które miałem okazję odwiedzić, jest usytuowana w bardzo atrakcyjnych wizualnie lokalizacjach. Szybki progres. Podczas tygodniowego wyjazdu statystyki wiatrowe często wynoszą 6 lub 7 na 7 dni tygodnia, progres robi się błyskawicznie. Dlaczego? Ponieważ w ciągu dnia masz wiele godzin na szlifowanie posiadanych już umiejętności, a to wszystko bez konieczności wielogodzinnego oczekiwania na wiatr. Szybki, łatwy dojazd. Lot do Grecji trwa około 2,5 godziny. Dojazd z południowej Polski na Hel około 7 godzin. Koszt paliwa oraz opłaty za autostrady niejednokrotnie są równe cenie biletu lotniczego do Grecji, Włoch czy innego pięknego miejsca na ziemi.
Windsurfing za granicą. Dlaczego warto? Jeśli istnieje sport, w którym zostawiasz swoje problemy na brzegu, to jest to właśnie windsurfing. Żegluga po morzu wymaga dużej koncentracji, w niczym nie przypomina biegu przez parkowe alejki. Wymaga całkowitego zaangażowania ciała i wielozadaniowości od wyczucia deski na wodzie po kontrolowanie żagla i tego, co dzieje się dookoła. Windsurfing jest świetnym sposobem na to, by spędzić czas na świeżym powietrzu, spotykać się z przyjaciółmi i trochę poopalać. To sport, który zawsze stanowi wyzwanie, bez względu na to, na jakim poziomie zaawansowania się znajdujesz, więc nigdy ci się nie znudzi. Wybierając cel swojej kolejnej eskapady, koniecznie weź pod uwagę zagraniczne kierunki, gdzie będziesz mieć okazję nie tylko popływać, lecz także nacieszyć oko idyllicznymi krajobrazami będącymi niczym balsam dla twojej duszy. Z całą pewnością nie pożałujesz. Zapoznaj się z ofertą naszych zagranicznych wyjazdów windsurfingowych.